Ktoś czuje do Ciebie więcej niż myślisz. Chociaż teraz sprawy nie wyglądają tak, jakbyś chciała, to zacznijmy od początku tej relacji. Na początku u Was wszystko zapowiadało się idealnie. Spotkania były często, rozmowy były często, dostawałaś dużo uwagi, której tak bardzo potrzebowałaś. Otworzyłaś się przed nim, chociaż bałaś się tego, to zrobiłaś to dlatego, że nic nie wskazywało na to, że on miałby się nagle wycofać. A jednak pomimo wszystko pojawiły się u niego nie wątpliwości, a klasyczny lęk przed tym, że już za chwilę będzie naprawdę zakochany, że już za chwilę jego serce będzie poza jego kontrolą i w tym momencie on próbuje utrzymać resztki tej kontroli. Co dalej z Wami, sprawdzam prywatnie.